Witam wszystkich widzów. Niewątpliwie najważniejszym wydarzeniem mijającego tygodnia był atak Izraela na Iran. Wydarzenie to natychmiast skradło nagłówki wiadomości i stało się przedmiotem politycznych analiz. Ale jest też inny jego aspekt. Aspekt ekonomiczny i wpływu na rynki kapitałowe. Bo wydarzenie takie, jak to z piątku, powoduje dynamiczną reakcję rynków w postaci przepływów kapitałowych pomiędzy różnymi klasami aktywów. To, jak przepływa kapitał w reakcji na nagłe wydarzenie, jest cennym źródłem informacji i pozwala dużo łatwiej zaprognozować, jak te przepływy będą wyglądały w przyszłości. A to właśnie przepływy kapitałowe mają olbrzymi wpływ na kształtowanie się cen poszczególnych aktywów. Zapraszam do oglądania najnowszego wydania Wiadomości I N V. Przypominam, że treści znajdujące się w tym filmie nie mają charakteru porady inwestycyjnej, przedstawiają opinię autora. Rozpocznijmy od złota. Myślę, że nie trudno jest odgadnąć, jak zachowało się złoto w reakcji na atak Izraela na Iran i w którą stronę zmieniła się jego cena. Patrząc na wykres jednodniowy, wczoraj po informacji o ataku cena złota wzrosła o półtora procent. Ale na wykresie tygodniowym jest jeszcze lepiej, gdyż w ciągu całego tygodnia wzrost wyniósł prawie trzy i dwie dziesiąte procent. Natomiast przy tej okazji chciałbym zwrócić Waszą uwagę na jeden ważny element. Zwiększenie się niepewności na świecie wpływa na wzrost cen złota, to oczywiste, natomiast warto pamiętać i pilnować, aby nie umknęło uwadze to, że to nie czynnik niepewności na świecie przede wszystkim ustala cenę złota. Cena złota znacząco wzrosła w ostatnim czasie nie dlatego, że mamy niebezpieczeństwo kolejnego konfliktu zbrojnego, ale dlatego, że mamy gigantyczny problem z olbrzymim poziomem zadłużenia światowego i że jedynym skutecznym sposobem radzenia sobie z nim jest monetyzacja, po którą wcześniej czy później sięgną banki centralne, a złoto jako zabezpieczenie przed inflacją monetarną w sposób naturalny na to reaguje i cena idzie dynamicznie do góry. Tym bardzo ważnym elementem jest fakt, że obligacje rządowe amerykańskie straciły tak naprawdę status bezpiecznej przystani, do której kapitał płynął, poszukując bezpieczeństwa. Zarówno jeśli chodzi o wydarzenia geopolityczne, jak i w momencie, kiedy sytuacja gospodarcza się pogarszała i rynki akcji przestawały być z tego powodu atrakcyjnym miejscem do inwestowania. Co prawda, zaraz po pojawieniu się informacji o zwiększeniu geopolitycznej niepewności kapitał zaczął płynąć do obligacji amerykańskich, co odzwierciedliłem w poście opublikowanym na YouTube w piątek rano. No ale jednak okazało się, że w ciągu dnia sytuacja się zmieniła i amerykańskie obligacje wcale nie zyskały wczoraj na wartości. Co prawda w ciągu tygodnia rentowności spadły o dwa i dwie dziesiąte procent, ale zamiast aby w piątek ten spadek jeszcze się pogłębił, to nastąpiło dokładnie odwrotnie. Również dolar nie wykazał się wystarczającą siłą i kontynuował spadki. W tym tygodniu spadek indeksu siły dolara amerykańskiego D X Y o jeden procent. I wygląda na to, że spadki te będą kontynuowane. A srebro, bohater poprzedniego tygodnia, przebijający bardzo ważny opór na poziomie trzydziestu pięciu i pół dolarów, w tym tygodniu srebro zachowało się bardzo dobrze. W pewnym momencie cena zeszła do poziomu wsparcia, o którym przed chwilą wspominałem, no i odbiła się do góry. Po tak dynamicznym wzroście tydzień wcześniej o ponad dziewięć procent, w tym tygodniu dołożony kolejny wzrost, tym razem o blisko jeden procent. Srebro zachowuje się świetnie. Podstawy do optymizmu, czyli do dalszych wzrostów, są bardzo duże, zwłaszcza że złoto w tym tygodniu znowu zyskało sporo, a więc szansa na to, że za złotem podąży srebro, przebijając złoto w poziomie zwrotu, są bardzo duże. Platyna, kolejny doskonały tydzień, spektakularne wzrosty zostały zniwelowane spadkami w piątek, ale i tak platyna kończy ten tydzień wzrostami o blisko pięć procent.
Pallad zachował się trochę gorzej, gdyż po dynamicznym wzroście tydzień wcześniej, tym razem mamy delikatny spadek o siedem dziesiątych procent. No ale bohaterem piątku i całego tego tygodnia nie jest ani złoto, ani srebro, ani obligacje, ani nawet akcje, ale ropa naftowa, która wzrosła bardzo dynamicznie aż o trzynaście procent. Z takich praktycznych porad proponuję dosyć sprawnie wybrać się na stację benzynową i zatankować do pełna, bo prawdopodobnie krajowi producenci i dystrybutorzy dosyć szybko zareagują na wzrost notowania ropy na rynkach światowych. Oczywiście, że katalizatorem wzrostu cen ropy jest wzrost napięć na Bliskim Wschodzie, ale myślę, że ważną przyczyną ostatnich wzrostów są także ogólne nastroje inwestorów, którzy spodziewając się zwiększonej monetyzacji długu, czyli dorzucenia dodatkowych środków płatniczych na rynek, poszukują aktywów, które chronią przed dewaluacją walut i surowce i ropa właśnie spełniają kryteria tego, co szukają. Gaz ziemny miał co prawda spadkowy tydzień, no ale korekta wzrostów z wcześniejszego tygodnia nie jest aż tak bardzo duża. Piątkowe spadki ściągnęły ceny na całym tygodniu w dół. Wartość indeksu S and P pięćset zatrzymała się na dolnej granicy kanału wzrostowego. Indeks Nasdaq stracił w tym tygodniu zero przecinek sześć dziesiątych procent, indeks Dow Jones trochę więcej, bo jeden i trzy dziesiąte procent. Ja cały czas powtarzam i utrzymuję to, że obecny czas pogarszających się danych gospodarczych niemal na całym świecie nie jest dobrym czasem na dynamiczne wzrosty cen akcji i generalnie na inwestowanie w akcje. Ostatnie dane z gospodarki amerykańskiej pokazują, że gospodarka się ochładza, inflacja ogólnie zatrzymała się na podobnym poziomie co miesiąc wcześniej, natomiast w tym tygodniu pojawiły się wyraźne oznaki ochłodzenia i jakiegoś dramatycznego, ale stopniowego rynku pracy. Notowania bitcoina w tym tygodniu praktycznie bez żadnych zmian. Indeks zmienności W I X reaguje na spadki na giełdach i w tym tygodniu idzie do góry, osiągając poziom zbliżony do dwudziestu jeden punktów. Co obecnie można robić z punktu widzenia inwestora krótkoterminowego? Podkreślam, że wyrażam tutaj swoją opinię i mogę powiedzieć, że obecnie nie robiłbym nic, tylko czekał na wybicie się kursu do góry.
Jeśli ten film Ci się podoba, kliknij łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś. Kanał stawia Ciebie na pierwszym miejscu oraz niezależność przekazu, dlatego subskrypcje są bardzo ważne i kluczowe dla rozwoju tego kanału.
W minioną niedzielę podane zostały dane z gospodarki Chin dotyczące inflacji C P I oraz P P I. Jak widzimy, niewiele się tutaj zmienia. Gospodarka chińska nadal w delikatnej deflacji. Pojawiają się głosy mówiące o tym, no a co w tym złego? Przecież to, że ceny nie rosną, to jest pozytywna informacja. I ja tego nie kwestionuję, to nie jest nic złego, ale to władze chińskie i chiński bank centralny szukają sposobu, aby przyspieszyć wzrost gospodarczy w Chinach i aby wyjść z tej deflacji. I jak tylko pojawia się możliwość, to pompują dodatkowe środki do gospodarki. Bardzo ciekawe dane dotyczą bilansu handlowego, który, uwaga, w maju wzrósł zamiast spadać. A wynika to przede wszystkim ze wzrostu eksportu rok do roku o cztery i osiem dziesiątych procent, ale uwaga, znacząco spadł import. Wydawało się, że nowa polityka amerykańska w zakresie handlu międzynarodowego wpłynie negatywnie na bilans handlowy Chin. A tu okazuje się, że jest wręcz odwrotnie. Przynajmniej jak na razie. Spójrzmy na dane z rynku kapitałowego dotyczące Chin. Chińskie obligacje rządowe bez większych zmian. Kurs juana również się nie zmienił. Indeks Hang Seng w tym tygodniu bardzo delikatnie do góry. A teraz szybki skok do Japonii. P K B oscyluje wokół zera, natomiast produkcja przemysłowa miesiąc do miesiąca spadła o jeden i jedną dziesiątą procent. No dane te na pewno nie można uznać za mocne. W tym tygodniu w relacji do dolara umocnił się jen o około pół procent, rentowności obligacji w dół, indeks Nikkei praktycznie bez zmian. Jeśli chodzi o gospodarkę europejską, to w tym tygodniu mieliśmy sporo danych dotyczących inflacji C P I w różnych państwach i można powiedzieć, że nie mamy tutaj większych zaskoczeń. Inflacja zgodnie z prognozami analityków, niewielkie zmiany również do odczytów z poprzedniego miesiąca. Natomiast to, co przykuwa uwagę, to dość mocny spadek produkcji przemysłowej miesiąc do miesiąca, a rok do roku zanotowano wzrost, ale już bardzo niewielki, poniżej jednego procenta. Druga ważna informacja dotyczy bilansu handlowego. W kwietniu bilans jest wciąż pozytywny, ale nadwyżka handlowa zdecydowanie topnieje. Takie, a nie inne dane nie są żadnym zaskoczeniem, dlatego że problemy gospodarki europejskiej doskonale odzwierciedla sytuacja na rynku motoryzacyjnym. Z jednej strony producenci europejscy mają coraz większy problem ze sprzedażą swoich produktów na rynku chińskim, no a z drugiej strony rynek europejski jest szeroko otwarty dla samochodów z Chin. Jak czytamy w portalu forsal kropka p l, kolejna fala zwolnień w koncernie Stellantis. No a rządzący w Unii Europejskiej nie dość, że niewiele sobie robią z aktualnych problemów europejskich producentów, no to jeszcze co chwilę uderzają w ten rynek i przede wszystkim właśnie w nich nowymi regulacjami z zakresu norm emisji spalin, które ten rynek po prostu kompletnie dewastują. I tu mamy kolejny artykuł na tym samym portalu potwierdzający moje wcześniejsze słowa. I o ile euro korzysta na słabości dolara i wzmacnia się, to europejskie indeksy giełdowe nie mogą zaliczyć tego tygodnia do udanych. Indeks DAX spadł dosyć znacząco o ponad trzy i dwie dziesiąte procent. Indeks francuskiej giełdy C A C spadek nieco mniejszy o jeden i dziewięć dziesiątych procent. Rentowności niemieckich papierów rządowych w tym tygodniu delikatnie obniżyły się. No a teraz przejdźmy już do danych gospodarczych z Polski i wiadomości z polskiego rynku kapitałowego.
No a w tym tygodniu danych gospodarczych było bardzo mało. Opublikowane zostały jedynie dane dotyczące inflacji C P I, no i inflacja spada. W maju rok do roku wyniosła już cztery procent. Złotówka radziła sobie generalnie dobrze. Wzrost wartości w relacji do euro, jeszcze większe umocnienie w relacji do dolara. Obligacje rządowe, ich rentowność delikatnie obniżyła się, a główny indeks giełdowy WIG dwadzieścia pozostał na niezmienionym poziomie. Przyszły tydzień zapowiada się bardzo interesująco. Scenariusz może być dwojaki. Albo rynki akcji będą kontynuowały spadki i kapitał będzie przepływał do bezpiecznych aktywów, albo piątkowe spadki zostaną wstrząśnięte i rynki wrócą do tego, co działo się w pierwszej części obecnego tygodnia. Jakie jest Wasze zdanie na ten temat? Proszę napiszcie w komentarzach, a ja już dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia wkrótce. Paweł.